Dobra, jakie by to auto w sumie wziąć? Dzisiaj możemy sobie wziąć coś od Ferrari. Może być to Ferrari Enzo? Niebieskie. No bo czemu nie? To co? Ruszamy na przejażdżkę tym bydlakiem, czy coś takiego? Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Oskar i witam was w kolejnym filmie z Forza Horizon 4. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest eneba.com. Chcesz pograć ze mną na streamie Forza Horizon? Teraz możesz mieć ją taniej. Wpisując kod promocyjny MARQUIS zyskasz 3% zniżki przy zakupie. To co? Kliknij w link w opisie, a ja życzę miłych zakupów. Słuchajcie, pewnie niektórzy z was kojarzą ten film. Ja kojarzę ten filmik bardzo dobrze. Choć byłem mniejszym szczylem, jak on wyszedł, no to pamiętam go bardzo dobrze. Z uwagi na to, że interesowałem się już motoryzacją. Słuchajcie, dzisiaj postanowiłem, że no czemu by nie zrobić tego samego tylko w Forzie. Mówię, podejdę sobie do szafki z Lego, wezmę sobie jakieś autko, wybiorę. No i padło na Ferrari Enzo. Bardzo rzadko w sumie widzę, żeby ktokolwiek poruszał się tym samochodem w Forzie Horizon 4. Dlatego postanowiłem, że zrobię Ferrari Enzo do driftu. Tak jest, to coś będzie driftować i jakby nie jest to żadnym zdziwieniem, bo auto ma napęd na tył, z tym, że silnik ma umiejscowiony bodajże centralnie, o ile się nie mylę. Także może być leciutki problem z dociskiem, ale jak sami widzieliście, nie śmiga to najgorzej, a to jest full seria. Nic tu nie było zmieniane, tylko auto jest no dość przyczepne.
Także my się postaramy w dzisiejszym filmie to zmienić. Zrobimy, żeby ten samochód był jak najmniej przyczepny oczywiście. I jakby nie będzie to żadnym problemem, bynajmniej dla mnie, zobaczymy. Powinno się udać, jedziemy sobie do najbliższej wioski, gdzie udamy się do domku i tam będę tuningować tego potworka. I ten potworek nie będzie czerwony czy żółty, jak większość Ferrari, tylko on będzie niebieski. Dokładnie taki sam jak Hot Wheels, którego wziąłem z półki. No bo jakoś trzeba się upodobnić do tego, co się ma na półce w domu, prawda? <laughs> Bardzo ładny jest ten samochód, to jest to samochód z 2002 roku i robi on niesamowite wrażenie na drodze. Jest to moim zdaniem jedno z piękniejszych Ferrari, jakie kiedykolwiek powstało. No i powstał on oczywiście na cześć właściciela marki, czyli pana Enzo. Dlatego model się nazywa Ferrari Enzo. Tak, bo dla ludzi, którzy nie wiedzą, no gościu, który, że tak powiem, założył Ferrari, nazywał się Enzo Ferrari. No i dlatego jest model Ferrari Enzo. Tak, no i oczywiście samochód nie był z manualną skrzynią biegów, taką jak ja mam, tylko miał on łopatki za kierownicą. Jednakże ja sobie postanowiłem, że będę majtać tą gałką, ból by się nie bawić, tą shifterem, także no nie mogłem sobie odmówić tego. Zanim jeszcze wjedziemy do domku, zobaczymy, jak to Ferrari śmiga całą moją trasę do driftu, którą zawsze jeździmy tutaj w wiosce. I przy okazji zrobimy sobie strefę driftu, zobaczymy, ile punktów uda mi się tutaj uzbierać. Nie jest to żaden problem dla tego auta.
You have arrived at your destination.
Prawie 70 tysięcy punktów zrobiła pani Ferrarka, także żaden problem. Oj, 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 oj. Za bardzo tyłkiem zarzuciłem i mnie obróciło. Dobra, my sobie zjedziemy tutaj, zrobimy sobie kółeczko. Wjedziemy sobie jeszcze tutaj. I to... Aj! Dawaj, dawaj, nie, nie, nie trać poślizgu. No już łapał przyczepność, już łapał przyczepność. A widzicie, jak łatwo go wyprostować? Dawaj. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Kop ze sprzęgła. Leciutki backward, no bo czemu nie? No i dobra, bierzemy się za tuning tego potworka.
Dobra, jak już jesteśmy w naszym domku, wchodzimy sobie w ulepszenie tuning, ulepszenie niestandardowe i zobaczymy, co ta furka ma do zaoferowania. RWD, tak, centralnie umieszczony silnik. Zostawiamy to standardowo tak jak jest, silnika nie mam zamiaru ruszać. Układu napędowego również, jak i wolno ssącego silnika też ruszać nie będę. Nie chcę dokładać tu żadnego turbo, <laughs> żadnego spoilera ławki tu nie będzie, bo śniadanie jemy na stole w pokoju, a nie na samochodzie. Opony zostawiam seryjne, żeby jak najmniej kleiły. Aha, okej, mogę sobie poszerzyć gumę tylko z przodu. Oponki sobie zmienimy, znaczy oponki, boże, felgi. Jakby są bardzo ładne, oczywiście nie powiem, ale chcę trochę upodobnić się wyglądem do tych standardowych z Hot Wheels, także... Dobra, także wiecie co? Wybiorę te ADV-ki. Są bardzo podobne do tego, Boże, jak mi słońce świeci. Są bardzo podobne do tego, co mamy w Hot Wheelsach. Powiększymy je sobie troszeczkę. 21 cali. Nie wygląda to źle. Oczywiście kolor zmienimy, czerwone to one nie będą. Dobra, odblokowuję co? Pełny tuning przełożeń. Zarąbiście. Okej. Zawieszenie do driftu. Ho, ho! Wow, ja tu jeszcze mogę zawieszenie do driftu zamontować. No to cool. <laughs> No to cool, dobra. Proszę bardzo. Montujemy tutaj wszystko jak leci. No standardowo na maksa troszeczkę tej mocy podniesiemy, no. W S2, także to będzie latać. No nie będzie jeździć, to będzie latać. Dobra, wykonamy sobie tuning oczywiście wszystkich tych naszych rzeczy, które zamontowaliśmy. Czyli co, no ciśnienie trzeba zwiększyć, żeby łatwiej się latało. Biegi sobie troszeczkę wydłużę. To jest wolno ssący silnik, więc ona nie powinna mieć problemu z podniesieniem się od zera. Zmniejszymy sobie troszeczkę ten kąt pochylenia. Zwiększymy sobie sztywność zawieszenia. Znaczy stabilizatory, to są stabilizatory, tutaj resory są sztywniutkie. Proszę bardzo. Proszę bardzo, tu. I proszę bardzo tu. Dobra, tłumienie również dajemy na sztywno. No dupa będzie boleć, dupa będzie boleć, ale jakby to jest samochód sportowy, więc... A wybaczy mi to, nie wiem, kierowca czy pasażer. No nie, kierowcą jestem ja, no to tylko pasażer. Dobra, hamulce na tył, żebyśmy my nie spowalniali się. No i dyferencjał, proszę bardzo, ustawiamy sobie w taki sposób, a nie inny. Tu damy sobie na 20% i ok. Jakby ustawienia pod drift mamy zrobione, teraz sobie pobawimy się lakierkiem. A że lakierek jest zablokowany projekt. Aha, no bo ja kupiłem to od innego gracza. Dobra, no to resetujemy, żaden problem. Nic tu czarnego nie ma. Jedyne co czarny dyfuzor, który jest czarny normalnie. No dokładnie. Nic tu w Hot Wheelsach nie ma. Nie, jakby Hot Wheels jest fabryczny. Dobra, także Po prostu robimy tu niebieski. Ale ja sobie zrobię jeszcze czarne lusterka, o ile będę mógł. Robimy sobie kolor specjalny. Bo ten niebieski będzie bardzo ładnie wyglądać. O, proszę bardzo. Tu damy sobie błękit. Taki bardziej. O. I to jest ten kolor, który mam na Hot Wheelsie. Lusterka. Dobra, damy kolory specjalne lusterka. Będziemy mieli karbonowe. Troszeczkę będzie się to różnić od Hot Wheelsa. Nie, spoilerka nie ruszamy. Tutaj damy sobie zwykły. Nie, biały nie. Damy sobie srebrne. Tu jest kolor stali. Albo amelinium. Nie, myślę, że dam kolor amelinium, jest trochę jaśniejszy. A amelinium polerowane. No i szyby przyciemniamy. I powiem wam szczerze, jest kocur. Jest kocur, robi wrażenie. Nie powiecie mi, że nie. Dobra, nie ma co więcej ukrywać się na podwórku w domku. Wyjeżdżamy na ulicę. A byłbym zapomniał. Hot Wheels może i tego nie ma. Ale my to będziemy mieli. Uwaga. My musimy zamontować oczywiście rejestrację, bo jesteśmy, kochani, w Polsce. I rejestracja być musi. Proszę bardzo. Mamy zarejestrowane Ferrari Enzo na blachach klubowych. No i dobra, teraz jestem zadowolony z efektu, jaki uzyskałem graficznie. Dobra. <laughs> Ja już widzę, że będzie grubo. Uwaga. No, ładnie. Ej, ładny kolor. Kurczę, podoba mi się. Uwaga. Wow! Nic nie widziałem przez te krzaczory. Teraz mamy lepiej, bo kąt skrętu jest zwiększony przez to, że mamy zamontowane zawieszenie do driftu.
You have arrived at your destination.
No ba, ja już od razu czuję różnicę. Mamy większe kąty do zrobienia. Auto mi się nie obraca, lekka korekta. Dobra, dawaj tu. Auto mi się nie obraca. A, murek zahaczyłem dupą, ale dobra. Miejmy nadzieję, że tutaj się uda. No, teraz pięknie. Teraz pięknie. Prędkość. Tu trzeba wjechać na szybkości, na szybkości. Okej, i w lewo.
Gdzie? Gościu, kolor masz fajny, ale... Gdzie z tą S4 się pchałeś? Wow! Chodnik zahaczyliśmy, ale nic nie szkodzi. Wykorzystujemy 100% ulicy, mamy dwa pasy, wykorzystujemy dwa pasy, proste.
You have arrived at your destination.
<laughs> Dobra, tu będziemy mieli strasznie długie zakręty, więc sprawdzimy się w tym Ferrari. Na długich zakrętach jak na razie jest ok. Wolno ssący silnik robi robotę. Oj, robi robotę. <laughs> Dobra. Ładnie, ładnie. Ładnie, pani Enzo. Panie Enzo. Ajajajajaj. <laughs> Dobra, ten zakręt musisz mała zrobić dobrze. Po prostu musisz. Na całym... No dobra, na całym może nie, ale dobra. Jak tak ci pasuje, to tak też możesz zrobić. Dawaj, doślizgamy się. Pięknie. Odbitka, jeszcze raz. I w lewo. Boję się piątki wrzucać, bo nie wiem, czy mi zgaśnie. Znaczy zgaśnie. Mocy czy nie zabraknie, nie powinno. Dobra, spróbujemy, no bo piątka jest w cholerę długa. O Jezu. To auto ma 6 przełożeń. No, tak jak myślałem. Jest spoko, ale musiałbym ją skrócić troszeczkę. No albo jechać szybciej, nie? Daję radę. Dobra, teraz zobaczymy, jak ominiemy sobie młyn. A jest z górki, to powinno być ok. Ajajajajajaj. Dupa. Dobra. Jest. Nice, nice. Nice, nice, jest git.
Jest git! Nie no kurde, powiem wam, Ferrari Enzo robi robotę, robi robotę, ej, no na drift się nadaje. Na drift się nadaje. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli chcecie, abym ją udostępnił. Jeżeli będziecie chcieli, to w opisie tego filmu będziecie mieli podany kod udostępnienia. Bo jeżeli nie będziecie chcieli, no to po co mam udostępniać, nie? Ale jak zauważę komentarze, tak, możesz udostępnić, chętnie zobaczę, to w odpowiedzi na wasze komentarze napiszę, że okej, udostępniony, zajrzyj do opisu. I myślę, że to będzie fair. No i słuchajcie, to jest ostatni film przed filmem z Hondy Civic Type R. Bo słuchajcie, w dniu dzisiejszym, jak to nagrywam, jutro będę mieć do dyspozycji dla siebie Honda Civic Type R 10. generacji do testów, do nagrania paru filmów, recenzji i tak dalej. Także zobaczycie moją opinię, pełną opinię na temat Hond, bo ja Hondy często hejtuję. Bo wiecie, jak to jest. Wiecie, jakie są nakładki na pedały do samochodu normalnego. A wiecie, jakie są nakładki na pedały do Hondy, nie? Także wiecie, jak to ogólnie jest. Często się mówi, że Hondy to kosiary. Zobaczymy, jak jest w przypadku 10. już generacji Civica. Jest to model po liftingu, czyli wersja z 2020 roku i wzwyż. Także no najświeższa wersja, świeżynka. Przetestujemy, opowiem coś na jej temat, przejedziemy się i myślę, że będzie spoko. Bo oczywiście wbiliście 200 lajków pod postem, który wrzuciłem na YouTube'a. Także no ja to robię dla was generalnie. Chcieliście, proszę bardzo. I pamiętajcie, następna w kolejce jest RS3, ale że RS3 miało być rok temu, a będzie dopiero w tym roku, to nie będzie to zwykłe RS3. To będzie trochę inne RS3. Ale jakie będzie dokładnie, dowiecie się już bliżej wakacji, myślę w maju lub czerwcu. A na dzisiaj się z wami żegnam, mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się podobał. Film związany z Ferrari Enzo i jej wersji na drift. Jakby nikt się tego nie spodziewał, może nikt nie pytał, ale każdy potrzebował. Ja się z wami żegnam, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się i narazka, pa pa!
What?